Moduł pierwszy. Podstawy UX. Biznesowa wartość User Experience. Każdy z nas na pewnym podstawowym poziomie rozumie, że aby coś sprzedać, musimy najpierw zaproponować coś, czego ludzie po prostu potrzebują. Ta prosta zasada została zapisana w definicji marketingu, której ja sam uczyłem się na studiach. Czytamy w niej, że marketing to proces zarządzania odpowiedzialny za identyfikowanie, przewidywanie i spełnianie życzeń klienta, prowadzący do uzyskania przez przedsiębiorstwo zysku. Ta definicja jest też dosyć bliska pojęciu user experience, czyli dbaniu o potrzeby ludzi oraz projektowaniu rozwiązań dla nich. Zauważyłem jednak, że w marketingu czasami za bardzo zaczynamy skupiać się na słupkach sprzedażowych i liczbach, zapominając o potrzebach użytkowników. User experience w marketingu i generalnie rozumianym biznesie pomaga nam spojrzeć na produkty od bardziej ludzkiej strony. Wielu bardzo znanych przedsiębiorców już parę lat temu mówiło o tym, że user experience to najważniejszy czynnik konkurencyjności marki. Można przytoczyć tu chociażby wypowiedź Jeffa Bezosa, prezesa firmy Amazon, który tak określił strategię swojej firmy. Postrzegamy naszych klientów jako gości zaproszonych na zorganizowane przez nas przyjęcie. Nasza praca polega na tym, by każdego dnia choć odrobinę ulepszyć wszystkie ważne aspekty doświadczenia klienta. Można też przytoczyć wypowiedź Steve'a Jobsa, założyciela firmy Apple, który jasno powiedział, że aby osiągnąć sukces, musisz zacząć od doświadczenia klienta i dopasować do niego technologię, nie odwrotnie. Wiele firm w podobnym czasie zauważyło, że w dzisiejszych czasach coraz trudniej jest konkurować ceną lub nowymi funkcjonalnościami produktu. Globalizacja sprawiła, że wiele marek ma produkty wykonane z podobnych materiałów w podobnej cenie. Wiedząc o tym, nie trudno jest samemu zauważyć, że najważniejszym aspektem dla klientów będzie to, jakie doświadczenia mają z tym produktem lub usługą. Co więcej, te doświadczenia często przekładają się na to, jaką opinię będą mieli o naszej marce. I tu chciałbym przejść do bardziej konkretnych liczb pokazujących, jak UX pomaga zarabiać więcej, po prostu dbając o potrzeby użytkowników. Przejdźmy zatem do naszej infografiki przygotowanej przez Point Source. Jak pokazują liczne dane, UX może nie tylko zwiększyć sprzedaż, ale też zredukować koszta, na przykład w dziale obsługi klienta aż o 90%. Te dane zresztą są wzięte z amerykańskich linii lotniczych, które dzięki poprawieniu błędów użytecznościowych w swoim systemie oceniły, że zaoszczędziły około 90% budżetu przeznaczonego normalnie na późniejsze poprawki. Co więcej, wiele firm ocenia, że 1 do 2 dolarów przeznaczonych na UX może zwrócić się nawet w postaci 100 dolarów zwrotu. Ten współczynnik został obliczony dzięki znanemu w biznesie wzorowi na zwrot z inwestycji, czyli Return on Investment. Idąc jednak dalej, można zauważyć, że posiadanie specjalisty UX od początku w projekcie oszczędzi nam do połowy czasu programistów na poprawki. Co więcej, poprawianie błędów lub dodawanie nowych funkcjonalności po wypuszczeniu produktu na rynek może być nawet stukrotnie droższe niż byłoby, gdyby wykryto je odpowiednio wcześnie w fazie projektowania.
Za projektowaniem User Experience stoi też fakt, iż obecnie większość ruchu odbywa się na urządzeniach mobilnych. Zatem dbanie o ich doświadczenie jest już kluczowe. Dane pokazują, że 67% użytkowników prędzej kupi coś na stronie, która jest przystosowana pod smartfony, a nawet 61% użytkowników wyjdzie z naszej strony, jeśli w ciągu paru sekund nie znajdzie na niej tego, czego szukamy. Badania pokazały też, że nawet pięciokrotnie więcej użytkowników jest gotowych opuścić stronę w trakcie np. zakupów, jeśli ta nie jest zoptymalizowana pod urządzenia mobilne. Strony przystosowane z kolei pod urządzenia mobilne mogą zaobserwować do 70% więcej sprzedanych produktów, co przekłada się nawet na 30% wzrost w zyskach oraz na obniżenie ucieczek ze strony o połowę. Przejdźmy teraz do paru ciekawostek. Założyciele Google, rozwijając swoje produkty, korzystali z wykładów o użyteczności na Uniwersytecie Stanforda. W Amazon z kolei proporcja wydatków na User Experience versus reklamę jest w stosunku 100 do 1 z przewagą na User Experience. Jak pokazuje Airbnb, czasami nie warto też ciąć koszta na User Experience. Właściciele ocenili, że skupienie się na UX pozwoliło wyjść firmie z niemal pewnej klapy do wyceny na poziomie 10 miliardów dolarów. Na koniec tej infografiki widzimy też, że do 40% klientów rozważałoby zakup produktu u naszej konkurencji po złym doświadczeniu z naszym produktem lub usługą. Z drugiej strony 16% klientów będzie się trzymało głównie naszej marki po pozytywnych doświadczeniach. To wszystko pokazuje, że doświadczenia klienta są czynnikiem numer jeden pod względem konkurencyjności marki. Podobnych liczb znajdziecie wiele w internecie. Ważne jest to, aby zrozumieć prostą zasadę, aby przed wypuszczeniem czegoś na rynek badać to już na bardzo wczesnym etapie. Dzięki temu mamy większe szanse na sukces z naszym produktem bądź usługą. No i zanim zakończymy tą lekcję, chciałbym pokazać dwa bardzo konkretne przykłady, które pokazują to, co często powtarzam. Jako projektanci UX nasza praca nie polega na posiadaniu racji, tylko umiejętnym obserwowaniu użytkowników i trendów w branży. Czasami nawet ogromne budżety na UX nie chronią nas przed błędami, bo zawsze da się zaprojektować coś lepiej. Wróćmy jednak do naszych dwóch przykładów. Pierwszy z nich będzie firma Apple, która znana jest z kładzenia nacisku na doświadczenie użytkownika. W 2009 roku firma zaprezentowała swoją pierwszą bezprzewodową myszkę Magic Mouse. Myszka, zwłaszcza jak na tamte czasy, wyróżniała się swoim minimalizmem i specyficznym sposobem sterowania. Między innymi nie posiadała rolki do scrollowania i dwóch przycisków. Zamiast tego składała się z jednego głównego przycisku i panelu dotykowego z możliwością używania gestów trochę jak na smartfonie. Jednym słowem minimalizm i funkcjonalność. Jest tylko jedna rzecz, która trochę psuje ten cały wizerunek fajnej myszki. Inżynierom Apple nie udało się połączyć designu z wymaganiami technicznymi. Jednym słowem, nie da się jej ładować jednocześnie z niej korzystając. Mimo że w sumie większość myszek bezprzewodowych już dawno w tamtym okresie rozwiązało ten problem. Co więcej, nie ma żadnego wskaźnika poziomu baterii. Jedynym sposobem jest sprawdzić po prostu ten wskaźnik na komputerze podłączonym do myszki.
No i aż ciężko wierzyć, że firma, która tak bardzo stawia na wygodę i design, nie zauważyła, jak dużym problemem jest to dla użytkowników. Na ten moment powstało zresztą wiele artykułów opisujących ten problem. Nikt jednak nie wie, ile Apple tak naprawdę straciło na przedkładaniu designu produktu ponad jego użyteczność. Co więcej, znam osoby, które zrezygnowały z zakupu myszki na rzecz zwykłych, nieapple'owskich rozwiązań, mimo iż są fanami firmy Apple. Ten przykład pokazuje jednak, że każda firma, niezależnie od wielkości i renomy, jest podatna na kosztowne błędy. Nie należy patrzeć tylko na duże firmy i od nich pożyczyć pomysły. Sami też musimy inwestować w user experience. Przejdźmy teraz do kolejnego przykładu, tym razem z Polski. Brand24 to firma oferująca narzędzie do monitoringu sieci. Między innymi możemy szybko podejrzeć wszystkie komentarze internautów na temat naszej marki w różnych social media, od Facebooka po LinkedIn. W 2017 roku na konferencji Element Talks Michał Sadowski, założyciel Brand24, opowiadał o zmianie, jaka nastąpiła po zatrudnieniu pierwszego specjalisty User Experience. Sama potrzeba zatrudnienia wynikała z czysto biznesowych pobudek. W pewnym momencie pozyskanie jednego nowego klienta stało się bardziej kosztowne niż zyski z jednego abonamentu, który by zakupił. Brand24 nie zaczynało od zera, bo zauważyli, że strona rejestracji była tą, z której odchodziło najwięcej użytkowników. Warto tutaj wspomnieć, że był to bardzo często drugi krok tuż po wejściu na stronę. Domyślali się zatem, że osoby, które przeszły ze strony głównej na stronę rejestracji, to już taka mocna grupa potencjalnych klientów. Wiedzieli też, co użytkownik klika na stronie i dzięki tak zwanemu lejkowi sprzedażowemu wiedzieli też, ilu użytkowników odchodzi na poszczególnych krokach zakupowych. Przejdźmy teraz do danych. Jak widać na zrzucie z ekranu, z blisko 2700 wejść na stronę, tylko 69 osób przeszło do strony potwierdzającej rejestrację. Formularz, który wcześniej działał przez 3 lata i pozwalał im pozyskać około 160 klientów miesięcznie, nie działał już tak sprawnie jak wcześniej. Specjalista UX po analizie zauważył wiele ciekawych reakcji ludzi. Na przykład to, że możliwość dodawania kodu promocyjnego do formularza obniża szanse na zakup abonamentu. Dzieje się tak, ponieważ ludzie wychodzili ze strony, szukając kodów promocyjnych w internecie. A jeśli ich nie znaleźli, to już nie wracali do strony rejestracji. Na podstawie tych wszystkich danych i obserwacji zaproponowano spore zmiany, widoczne teraz na ekranie. Jak możemy zauważyć, bardzo uproszczono cały design. Usunięto wiele niepotrzebnych, jak się później okazało, pól, m.in. pole kodu promocyjnego. Dodano też społeczny dowód słuszności w postaci nagród u dołu formularza. Co więcej, dla osób, które rzeczywiście otrzymały ten kod promocyjny, na przykład na targach, stworzono po prostu oddzielną stronę z polem do wpisania kodu. Co stało się dalej? Zaobserwowano znaczny wzrost zarejestrowanych kont na podobnej liczbie użytkowników, czyli po prostu duży wzrost konwersji. W sprawie 2400 osób, aż 177 osób przeszło po zmianach cały proces rejestracji i zakupu abonamentu. Wzrost był w takim razie ogromny. Ten przykład jednak świetnie pokazuje, jaki wpływ może mieć user experience dla biznesu. Inwestowanie w doświadczenie użytkowników opierające się na analizie i systematycznej pracy nad produktem pozwala zaoszczędzić koszta związane z reklamą i zwiększyć ogromnie czasami zyski ze sprzedaży.
Mam nadzieję, że te dwie historie pokazały Wam też takie dwie ważne rzeczy. Pierwszym jest to, że UX nie może być kojarzony tylko z ładnymi ekranami, ale przede wszystkim z badaniami i rzetelną analizą, co z kolei przekłada się na konkretne wartości biznesowe. Druga sprawa to to, aby projektując nie popadać w samozachwyt, bo nawet po wielu latach projektowania i mając ogromny budżet, możemy popełniać błędy. Pamiętajmy po prostu, że zawsze da się coś zaprojektować lepiej. Jeśli jednak rozwijamy nasz produkt opierając się na badaniach i rzeczywistych potrzebach, to tak naprawdę nasze szanse na sukces produktu bądź usługi rosną. W tej lekcji to już wszystko i serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka.